Dążenie do najwyższych duchowych celów, jak należy oczekiwać, ujawnia wady ego. Wady tkwią w strukturze ego i nie powinny być brane osobiście. Ego nie jest prawdziwym tobą. Zostało odziedziczone jako nieodłączny element urodzenia się w ludzkim ciele. Zasadniczo pochodzi ze świata zwierząt, a ewolucja świadomości przebiega przez prymitywne stadia ewolucji człowieka, więc można by powiedzieć, że dążenie do oświecenia jest podsumowaniem historii ludzkiej ewolucji. Poszukiwanie oświecenia to bardzo poważne zaangażowanie i w istocie najtrudniejsze ze wszystkich ludzkich dążeń. Może być na przemian żmudne lub ożywcze, ekscytujące lub nużące, wymagające lub natchnione. Są wielkie przełomy, jak też nieznośne, pozornie niemożliwe do pokonania przeszkody. Należy oczekiwać, że ten wzorzec jest typowy. Ego stawia opór i walczy o przetrwanie. Zatem kiedy daje o sobie znać, powinno to być uważane za oznakę sukcesu, a nie porażki. Zamiast budzić niepokój, podnoszenie się oporu ego powinno być traktowane jako oznaka osiągnięcia. Wewnętrzne poszukiwanie, które charakteryzuje duchową ścieżkę, jest rekapitulacją ewolucji ego od prehistorycznych czasów aż do chwili obecnej, ale tym razem jest darem możliwości dokonania innego wyboru.